Się dzisiaj czuję sztuczny.
On się stresuje po prostu, że dziewczyna siedzi obok w pokoju, w jaskini.
A, czekaj, przepraszam, ile ona ma lat? Nie, no jak czternaście?
No, wyglądasz młodo.
A na ile wyglądam widzowie lat? Jak myślicie, ile mam lat? Ile dałbyś mi lat?
Yy, dlatego się zapytywałem.
No.
Tobie? szesnaście?
No to tak w sumie większość mi daje piętnaście szesnaście, a za dwa tygodnie mam dwadzieścia.
Yy, ja za dwa miesiące.
Lol. O, jesteś młodszy ode mnie.
Mówię, ty jesteś starszy?
<laughs> Nie, to ja się z młodszymi nie zadaję, sorry.
Ona jest...
No już jesteś skreślony.
Czy zauważyłaś podniesienie się biurka o dwa centymetry? Bo Maksymilian miewa wzwody na widok kobiety.
Co się stało? No akurat nie było, przepraszam.
Zostawiłeś mnie samą z tym donate'em.
Czy Maria zrobi U W na streamku? Pozdrówki.
Co to jest?
Nie, to raczej wiesz, ale, ale czy zrobisz, to nie wiem.
Nie, to nie zrobię.
Okej.
Aksiu chuj z tym cringem, może jakaś ligusia i wbijanie masterka?
Dzisiaj jest dzień jaki jest i jak widzisz czterdzieści tysięcy osób to interesuje. Nie wiem czemu. Jest ale spoko, nie?
Widzisz, jestem ciekawsza niż twoja liga.
A weź to dokończ po prostu. No.
Dobrze, dobrze, skończę.
Oczywiście, że tak. Nikt nie twierdzi, że nie ma, Rysiu.
Okej, no to podbudow- podbudowujesz moje ego. Dobra, Ewon, fajnie, że ani jednego, ani drugiego nie widać, ale wybiorę Lisa.
Chciałbym się dowiedzieć, dlaczego mnie oscamowalas na udostępnienie mojego I K w twojej relacji. Pierwszy napisałem komentarz o treści chciałbym mieć z tobą dzieci, a ty wybrałaś jakieś dziecko, co było po mnie sadek.
Jak mogłaś?
Sorry, bardzo przepraszam, napisz do mnie jeszcze raz prywatnie, wyślę ci pocztówkę z Warszawy. E, Vysotzky oczywiście. Chociaż mówią, że mój chłopak jest podobny do Remsuły, więc trochę słabo wybrałam.
Kipnij mnie już, no. Wiadomo, że da, tak daleko bym nie był. Chociaż czekaj, jeżeli mówimy kontentowo, to ty tu siedzisz, tak?
E, e, to tak, to ja tutaj kontentowo nadrabiam, więc Vysotzky.
Powiedz mi, jak to jest mieć obok siebie kobietę i z nią rozmawiać, wiesz co? W szkole nigdy nie rozmawiałeś, nie wiem, z koleżanką.
A ty?
No?
Uuu. Masz czyste skarpetki?
No?
Niech będą. Okej. Zrobisz to? Tą, ten hajs?
Robimy tak?
Tak.
Tak?
I no tak, nie, tak możemy po prostu.
Czy... czy... Mhm.
Bo, a no, nie wiem, czy chcesz się chwytać za ręce.
Mi to obojętnie.
Może nie. O, tu, aha. I do przodu ja i do tyłu. Ale teraz nie, teraz...
Dla was to robię.
No i co? Akurat byłem w transie, no tak dobrze mi szło! Tak... Nie możesz się śmiać, to wiadomo, że to jest cringe'owe i niezręczne, ale o to w tym chodzi.
Dobrze, dobrze, okej, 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 już.
Robisz na TikToku, nie powinno ci to przeszkadzać.
Nie przeszkadza mi to.
No. Dobra, dawaj.
Dobra, <laughs> dobra już.
Ja się... Kurwa!
Ale...
Aaaa!
Już widzę ten Just Dance.
Jakbyś u siebie była, może ty streamerką zostaniesz.
Nie, ja tylko umiem przewijać czat myszką i to tyle. To ty, więcej talentów nie mam, jeśli chodzi o komputery.
Jak będzie wyglądać, jak zrobię tak? Oj.
Przecież jest ciemno, więc...
No wiem, ale może jak otworzę.
Aha.
O Jezu, jakie brudne okna, nie otworzę. Nie patrz.
Nie patrzę. Co by zmieniło, jakbyś odsłonił roletę, skoro jest ciemno za oknem? Światło nie będzie padać inaczej. <laughs> Cień nie zniknie. Dobrze.
Pamiętaj, że ja żyję w nocy i...
<laughs> Rozumiem, myślałeś, że już o dwudziestej... Że jeszcze o dwudziestej słońce jest.
No Jezu, no jakby było lato, to jeszcze byłoby jasno, no.
Tylko że mamy, wiesz, była zima niedawno, teraz mamy wiosnę. Lato było prawie rok temu.
Może jak ty nie zostaniesz streamerką, to ja zostanę tiktokerem?
Może nie.
Nadawałbym się, czy nie?
Um, tak. Dobra, to już? E, tam jest raz, dwa, trzy i chyba barkami do tyłu i do przodu. <laughs> W sensie to robią tak dziewczyny, wiesz, ale no tak...
Muszę to robić, czy masz jakiś scenariusz lepszy dla mnie?
Nie ma, nie ma alternatywy. Zobacz sobie, jak oni to robią.
I co, i tak...
I... Tak, robisz tak, wiesz, jak się robi limbo, tak wiesz, musisz zejść do tyłu i potem do przodu. <laughs>
<laughs> Nie, czekaj.
Tak jakbyś jechał, nagle przyspieszył, a potem nagle spowolnił, wiesz, zahamował. Że lecisz do tyłu, a potem do przodu.
Mhm. <laughs> Nie mogę, przepraszam cię, kurwa, ale...
<laughs> Ja tylko tutaj ciebie oglądam.
Czy ja mogę tylko kasę ci dać i tyle?
<laughs> Dobrze. Osiem. Musimy tak z tyłu stanąć, tylko się nie, nie kopnij... Czekaj, czekaj, o. Nie kopnij ściany.
Troluję.
Nie, no to się później zaczyna. Najpierw tak stoi.
Już muzyka leciała.
Ale na początku się stoi. Na początku się stoi, zobacz. Widzisz, widzisz?
My bad, my bad, przepraszam.
Dobra.
Dobra, mamy to, mamy to! On już chyba za, na zawał zszedł teraz. Masz, jak ty masz? Wy, wysy, ty, sy, wysy, ty, z, k, Y?
Dajcie lajka dla, dla Marysi.
Tak, tak. Zbieram na chleb. Dobrze. To możesz tam patrzeć na tego streama.
No patrzę, patrzę.
Dobrze. Nie, nie dam rady.
No musisz, no Marysia.
Już.
Do góry nogi, nogi, no.
Dobra, żyję.
Świetnie, mamy to!
Dobra, czekaj, nie trzęść tym cholera!